Przepiękna aura na łowisku Rusiec. Dzisiaj rywalizacja czapkowa, czyli przyjacielskie spotkanie ludzi jednej pasji na łowisku, żeby powędkować i pocieszyć się wspólną pasją do wędkowania. Wszystkim tego, myślę, brakowało. Zapraszam na odcinek. Moja metoda na łowisku Rusiec. Wędkarska piątka. Dzisiejsza gra. Zielona zanęta, jasna zanęta, pelet, nic więcej. Pomieszanie trochę czarnej, trochę naturala, 2 mm i ciemna, no i jasna, wiadomo. Także tak dzisiaj gram sobie nad wodą. Rozstawiona jestem już. Mam nadzieję, że nic już nie będzie, żadnego przypału, bo przypał jest taki, że zapomniałam fajki na siatkę. Musiałam sobie z tym jakoś poradzić, ale wybrnęłam z sytuacji. Zobaczcie, tutaj sobie przykręciłam do nóżki. Do nóżki od kosza. Nóżka jest nagwintowana, więc no to uratowało sytuację, natomiast nie jest wygodne, bo trzeba tą nóżkę przykręcić do tej siatki, no i może mi troszeczkę wadzić o podpórkę pod wędki, no ale trzeba się ratować, jak się jest gapą, to tak trzeba postępować. Trzy wędki przygotowałam, 3,9 metra Map Dual, nowa wędka Majestic Feeder, 3,6 metra, do 80 gram wyrzutu. Później Wam trochę o niej opowiem. Sama pierwszy raz będę na nią łowić, to jest trójskład, zobaczymy. No i trzecia wędka, 10-stopowy, 3-metrowy kij Map Parabolix. I cóż, więcej Wam będę opowiadać w trakcie odcinka. Nie chciałabym tutaj robić jakiegoś długiego bardzo odcinka. Chciałabym to skompilować i króciutko Wam przedstawić wszystko w takiej mocno skondensowanej wersji.
Natomiast również przygotowaliśmy wspólnie z Trocką takie podbicie tej rywalizacji naszej dzisiejszej i zachęcenie może do takiego skupienia nad wodą. Będzie bon na 100 zł do wykorzystania do sklepu wędkarskiego Trocka. Także dla zwycięzcy dzisiejszych naszych eliminacji tutaj na Ruścu będzie taka nagroda.
Brawo, dziękujemy. Super.
Także zapraszam do częstowania się. Jak nastrój?
Na razie dobry. To najważniejsze, nie?
<laughs> O, to tworek. Ważna sprawa. No i co ty zrobisz z tą presją?
Powiem szczerze, nie wiem, czy ją ogarnę, ale mam nadzieję, że będzie dobrze.
<laughs> Jest dobrze, dobrze jest, no. Może przejdziemy do zestawów. Pokażę Wam swoje zestawy. Na krótką linię 20-gramowy podajnik z krótkim przyponem 10-centymetrowym i jak to na mnie przystało zawsze na bagnecie. I te wszystkie podajniki są właściwie, zestawy są takie same, różnią się tylko podajnikiem. To jest podróbka Prestona. Nawet mogę zbliżyć i Wam pokazać. Różnica jest taka, że Preston jest inline na systemie z wyjmowaną rurką, natomiast ten po lewej stronie podajnik jest stosowany bez wyjmowanej rurki, czyli jest taki inline, natomiast ten z Prestona jest możliwość wymiany tej rurki. Tutaj mam różne takie konektory, ten jest ciemny, ten jest przezroczysty, nie ma to moim zdaniem żadnego znaczenia. No i na tej kolejnej wędce jest też ta podróbka Prestona. Fajne podajniki. No takie rekreacyjne, można to powiedzieć. Szybkie wędkowanie, nie jakieś mocno zawodnicze, to wystarczy. Pierwsza godzina niedźwiedź śpi. Druga godzina niedźwiedź chrapie. Trzecia godzina niedźwiedź łapie. I mam nadzieję, że tak będzie, bo jak na razie po pierwszej godzinie no nic tutaj się za bardzo nie dzieje u mnie na stanowisku. Sąsiedzi też nie łowią. Pierwsze stanowisko z prawej, drugie stanowisko z prawej, trzecia jestem ja. Później jest czwarte, piąte, szóste stanowisko też nie łowi. Łowią stanowiska skrajne od lewej strony, czyli jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka, szóstka podejrzewam. Ja niestety nie widzę, ale tutaj Nasłuchuję kolegów, to mówią, że te stanowiska łowią. No nic, myślę, że po prostu dzisiaj cierpliwość może mnie uratować i systematyczne podawanie podajnika na ten dystans, który sobie wybrałam. Trochę się teraz w drugiej godzinie skróciłam i jestem teraz bardzo blisko, właściwie na 25 może metrze gdzieś mniej więcej. Tutaj akurat nie odmierzałam sobie jakoś specjalnie dystansu. Po prostu sprawdzam, czy są jakieś ocierki, bo nie sądzę, żeby ta ryba tu stała, ale sprawdzić trzeba. No i tak jak wnioskuję, nic tutaj się jak na razie nie wydarza. I pewnie nie wydarzy na razie. Myślę, że to słońce musi troszeczkę przejść nad zbiornikiem, żeby może ta ryba się troszeczkę rozpłynęła. Chociaż jeżeli jest ulokowana po tej lewej stronie, to raczej marne moje nadzieje, ale zawsze może się coś trafić. Zawody trwają, moi drodzy. Zawodnicy łowią. No tutaj od naszej strony nie są to zbyt rybne sektory.
Łowią, a nie zaklina rzeczywistość.
<laughs>
Zawodnicy łowią.
Na razie tutaj bez spektakularnych efektów każdy, ale każdy coś próbuje. Jak tam? W porządku? No tutaj. O, tam poluje coś. Idziemy szybko.
Ciągnij, Darek.
Nagramy.
Kultura, bo telewizja idzie.
<laughs> Teraz uśmiech. <laughs> No, nie będziemy przeszkadzać, ale ponagrywamy trochę. No, jest ładny. Jest ładny już. Zrobi wagi trochę.
Kurwa.
Do widzenia.
Ach, jaj. Jakieś obcierki, dzieje się coś?
Mam trzy karasie.
No to już.
Trzy karasie. No i jakaś obcierka tam była, no już trzeba bliżej zacząć łapać, bo tak sobie strzelam trochę i jakieś ruchy na szczytówce są, to
Aha. Aha. Coś tam się dzieje. Dobra, to nie przeszkadzam.
nie przeszkadza.
<laughs> Fajnie to stanowisko tutaj jest rozłożone, ładnie to wygląda. Tak dosyć poręcznie. Wszystko pod ręką. I tutaj taki grzebień jest mocowany do kosza. I na tym sobie stoją wędki na takim trójnogu. Fajne to wygląda. Wygodnie.
Ja wiem, no. Niewygodnie, no.
No, wygodnie, bo nad ziemią, bo tak to jak się przechodzi, to ja mam z kolei taki trójząb na nasadzanie.
A takie coś?
Tak, no.
No, przy wietrze, przy tym.
To jest mniej wygodny, no właśnie. Też myślę, żeby sobie takie coś właśnie skombinować. No dobra, powodzonka życzę.
No, dziękuję, również życzę.
<laughs> O, u nas to trochę pustka, ale może napłyną. Natomiast no tak to jest. Zawody robią swoje. Ilość zawodników nie jest jakaś przerażająca, ale drugi brzeg też łowi. To są wędkarze już rekreacyjni, więc woda jest w całości obstawiona. No i też pierwsze takie ciepło, tak? Po mrozach właściwie. Przedwczoraj było jeszcze na minusie w nocy, -3, -2. Więc no to też robi jakąś robotę, tak? Zobaczymy. <laughs> Nie za bardzo się tutaj coś dzieje. Właściwie to się nic nie dzieje i no i trudno mi tu prorokować. Nie łowimy tak jak nie łowiliśmy. Nasz sektor jak nie łowiliśmy, tak nie łowimy. Nie mamy żadnych ocierek, żadnych brań. 3 karasie z przodu, 2 karpie tam z przodu, z pierwszych stanowisk spięte. Także taka sytuacja. No dzisiaj ryba nie chce za bardzo nam tutaj współpracować. To są zawody, ale też i pogoda jest zmienna. No nie ma co dorabiać teorii. Czasem biorą, czasem nie biorą. Nie zawsze, jak to się mówi, może być Eldorado. No dzisiaj tego Eldorado nie ma. Szkoda, bo się miło siedzi, można by było jeszcze do tego dołączyć ryby, ale no niestety. Zaraz pokażę Wam, co mam w kuwetkach, jak dzisiaj się bawię. Może powyciągamy sobie jakieś wnioski z mieszanek, pokażę Wam. Jeżeli chodzi o wędkowanie tutaj, na tej wodzie, na łowisku Rusiec, właściwie nie kombinuję z niczym spektakularnym. Zawsze mam zanętę zieloną. Nauczyłam się, przyzwyczaiłam się łowić na zielone. Mam pelet 2-milimetrowy. Ten zbalansowany taki pelet, zbalansowany kalorycznie, tak? Czyli troszeczkę ciemnego, troszeczkę jasnego. Tutaj mam korytko do kombinowania, czyli do mieszania, dołożenia jakiś, jak troszeczkę zanęty, zrobienia miksu.
Na szczyt podajnika zawsze ładuję trochę zanęty i tak sobie łowię. Mam też jasną zanętę. Tak po prostu w razie czego, gdyby coś. Natomiast dzisiaj nie ma to kompletnie żadnego znaczenia. Ryba nie bierze, nie żeruje w naszym terenie tutaj, gdzie wędkujemy, więc na nic się to zdaje. Podobnie z przynętami. Są ringersy, są mini, które się świetnie sprawdzały ostatnim razem. Jak widzicie, dzisiaj bez rezultatów. Są ringersy mini, są też te ringersy mini. No nie ma co, po prostu nie ma brań. Ryba nie żeruje. Nic z tym się za bardzo nie da zrobić. Wędkuję sobie teraz. Przed sobą mam kij Majestic Feeder 3,6 metra. Jest to wędka typowo o progresywnej akcji. Specjalnie taką wędką chciałam powędkować, żeby tutaj łowić celnie. Jest to moje pierwsze wędkowanie tym kijem. To jest firma Fil Fishing. I tak się prezentuje. Taką ma szatę graficzną, jak widzicie. Podpięłam sobie tutaj pod nią Daiwę TDM, ale coś mi nie pasuje ta Daiwa. Ma lekkie szumy przy ściąganiu koszyka. Będę musiała się na tym skupić, może trzeba ją troszeczkę przesmarować. Zobaczymy. Na pewno chodzi płynnie, ale nie jest to tak cicha praca jak innych daiw. Na pewno nie tak płynna jak Daiwa Lexa, która moim zdaniem jest fenomenalna. Daiwa Lexa Feeder. To jest Daiwa TDM Feeder. Ale wracając do feedera Majestic. Wykończenie takie jak w mapach Parabolixach, troszeczkę podobne, jeżeli chodzi o korkogumę. Tutaj mamy dalej dolnik piankowy z takim tutaj wyżłobieniem i nieco szerszą końcówką z tyłu. Fajnie to wygląda. Pytacie mnie bardzo często o podbierak. Pod ostatnim filmem praktycznie pojawiło się bardzo dużo komentarzy. Jest to podbierak Robinsona z pływakami bocznymi, methodfeeder. Rozmiaru nie pamiętam. Jest taki umiarkowanie głęboki, ale karpie z niego nie wyskakują. Co do sztycy, już Wam pokazuję. Jeśli chodzi o sztycę, sztyca to jest seria Marosa, Walter, seria Walter Racer. 3,4 metra, 3,40. Także nie jest tak długa jak 4 metry, nie trzeba się z nią mocować. Fajnie działają te pływaczki tutaj w tym Robinsonie. Na pewno troszeczkę ułatwiają, a sztyca jest bardzo sztywna, bardzo mocna. Także nie robi takiej, nie jest to sztyca, jak ja to mówię, giętka mocno, paraboliczna sztyca, tylko konkretny, fajny podbieraczek. No i tak sobie siedzę, moi drodzy.
Tak sobie tutaj kombinuję. Może teraz z takiego kadru do Was pomówię trochę. No nie wiem, no nie biorą ryby i człowiek tak siedzi i troszkę się smuci, bo chciałby poholować dla zabawy, nie dla wyników. No ale nikt nie łowi z tej strony, więc no nie ma co się spinać. Doczekaliśmy się. Przyjechał prezes. Prezes Trotki. Zamieszał mi w kuwecie. Powiedział, na co ty łowisz tutaj? No i proszę. O, i telefony dzwonią, to standard na kanale, że jak się coś dzieje, to muszą dzwonić. A może to i karpik? W ciemną zanętę weszło, mocno rybną. Na przyponie przynęta kolor różowy. To jest chyba karpik, moi drodzy. Prezes w szoku, ja w szoku, a gość jedzie. O, chyba nie, ale on ma dobrze popuszczone, wiesz. O! Nie lubię, jak się karpie tak zrywają, bo mnie wtedy stresują, a on teraz poczuł luzu trochę. Szanujemy. Boję się, że go zepnę. Stresuję się, przyznam. Nie walczę o nic tutaj na zawodach. Cieszę się, że tu jestem, ale no, jestem wędkarzem, jak my wszyscy i chcę to wyjąć, tak? Straszy mnie ten karp. Mam nadzieję, że to karp. Wiecie, w wodzie ryba to każda jest życiówką. Ale szkoda, że nie łowię jej na Majestica, bo bym się przekonała, jak on pracuje. No ale Dual zapewnił to branie, więc to jest 3,9 metra, dlatego z dalekiego dystansu. A tą 3,60 tego Majestica mam na krótszej linii troszeczkę. Chociaż rzutowo myślę, że poradziłby sobie ten Majestic tak samo jak Dual 3,9. Dobra, ziomy, jest coraz bliżej.
A tu wyjdzie taki karaś. <laughs> Jesteście tam? Bo ja ledwo tutaj. Nie chcę go podciągać do góry. Gdyby to było rekreacyjne wędkowanie, to już dawno bym go tutaj przyjmowała na tak zwaną klatę, ale trochę się stresuję.
To na następny w ogóle nocy już czekał na noc, żeby się połapać. I to jakby całe popołudnie wieczór łapałem, cały ranek też łapałem, fajnie, fajne się działy.
O, jest ładny. Jest ładny. Nie wiem, czy to widzicie, ale jest fajny.
A teraz ale jak ostatni raz jak byłem,
Przekręca się. Cały czas mi wybiera z kołowrotka.
przygotowany. Ja był kurwa zero.
Dobra, będzie szansa teraz. Silny jest skubany, no. Chcę się poddać, nie chcę. Karaś mówiła. <laughs> Ręka boli. Nie no, ładny jest, ładny jest gość.
Finałem.
Jest.
Ale nawet karaś tak. Nawet jak
Taki piękny. Pełno łuski, no. Ale walczył, ja cię kręcę. Sponiewierał mnie. Piękny. Dobra.
Hejka, nie zrobi, ja za chwilę.
Dobra, tak weźmiemy.
Nie wyrzuci ryby?
Takie silne ryby macie tu.
No skurwa.
Bo on się nasiedział w siatce i dlatego.
Nie,
Puszczamy byka.
Jakiś nos. No tam też mamy. No wiem. Miałeś dobrą zanętę przywieźli. To będzie na pewno.
czyli 5,54. Tak, Emilka?
Pięknie. Jest dobrze.
Tak.
Proszę bardzo.
Dobra, to pożyczamy.
Dziękuję. Dobrze, no.
6,54, 5,54.
Potwierdzam.
Potwierdza pani, okej.
Wszystkie. To wszystkie wybierz.
Wybierz mądrze teraz. <laughs>
Nie, nie będę wybierał. Okej, są piękne są wszystkie.
Ja drugi też.
No to jest lider
Prawdopodobnie tak.
dzisiejszego spotkania.
Tylko nie mów żonie.
O ile siatka nie dziurawa.
Nie kracz.
<laughs> Nie, no jest.
Dobra.
Dawaj.
No będzie.
Jest, zwyciężył, zdecydowanie.
Nie będzie chyba wypadł, wypadł.
No widać po tym, jak niesie.
O.
Następnym razem chyba musisz drugą siatkę wziąć. <laughs> Kuba.
Oj, ewidentnie.
Uważaj, bo ci do tyłu ucieknie.
No, trzeba uważać, tak, trzeba pilnować, no.
Weź tam Majki trzymaj, żeby nie uciekł.
O ty kur.
O, jedna to...
Ten pierwszy jest fajny.
O,
Tu amury są większe. Tu albo są smoki, albo nie ma. <laughs> Amura tutaj na tym stawie ciężko.
No i na kolana przed rybami.
Ciężko podjąć.
Trochę się podniosę.
Ale takie powyżej 10
Dobra.
O.
kg. Tak.
o kurczę.
Poczekaj chwilę, bo mi się Telefon zawiesił.
One są fajne te ryby tutaj długie.
Telefon, bo mam mokre kciuki, nie mogę.
Po to strzela go.
To żeś dał do pieca.
O.
Do góry troszkę. I przed siebie.
Ręce do przodu.
Przed siebie będzie troszkę większy.
A że mu nie skacze w ogóle ten karpik.
Pozuje.
Uwaga.
Celebryta.
A?
No ani nie chciał. Ani
Gratuluję.
Dziękuję.
<laughs> Piękny wynik.
Dzięki.
<laughs>
<laughs>
Bardzo dobrze, no.
Jest nagroda, zaraz przyniosę.
Tak, zaraz.
<laughs>
Zaraz.
Dziękuję bardzo. Super spotkanie, naprawdę.
Gratulujemy. Gratulujemy.
Świetnie. Oby więcej takich spotkań.
To jeszcze przekażę tobie kamerę. Oficjalne wręczenie bonu. Gratuluję.
Dziękuję.
Zrobiony wynik od sklepu wędkarskiego Troska.
Dzięki.
Stówka na drobiazgi, na waciki. <laughs>
Wykorzystamy to jakoś. Dzięki bardzo.
Gratulujemy.
Fajnie, fajnie.
Dzięki.
No, dwie paczki zanęty.
Dziękuję.
Gratuluję koledze.
Dzięki.
Dzięki.
Zrobię ci jeszcze zdjęcie za nią.
Super fajna sprawa.
Moi drodzy, i tak oto Rusiec, małe spotkanie, takie czapkowe zawody, ale było jedzonko, ryby się trafiły, kolega połowił bardzo pięknie, gratulujemy jeszcze raz Jakubowi, naprawdę rozbił bank dzisiaj, także obronił jedynkę, obronił otworek, obronił pierwsze miejsce, no i zgarnął nagrodę i pieniężną, i w postaci bonu, także bardzo fajna tutaj mini rywalizacja się między nami wytworzyła. Ta ryba nie chciała się rozpływać po całym zbiorniku, ale tak to już jest na wiosennym wędkowaniu. Zobaczcie ten grajdoł mój cały. Teraz muszę to wszystko posprzątać, ale taka jest nasza pasja. Wymaga czasami jakichś poświęceń i wyrzeczeń. Dziękuję, że byliście na tym odcinku razem ze mną. Zapraszam Was do komentowania tego odcinka, subskrybowania kanału Fishing Queen, bo to napędza mnie do działania, a Wy nie ominiecie wtedy materiałów. Trzymajcie się, wędkarska piątka. Coś wspaniałego. <laughs> No nie wiem, czy tamten był większy. No moi drodzy, chyba muszę zacząć wozić matę na PZW. Ale tak delikatnie go podniosę, żeby w razie czego nic mu się nie stało.